Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Tym razem testujemy firmę Dare. Akurat tutaj mam babeczkę. Skład nie jest najgorszy. Wygląda całkiem spoko. Prezentuje się ona tak, jest podłużna. Taka kanapka w sumie. Bardzo dobra. Nie jest przesłodzona. Czuć gorzką czekoladę. O tyle może nie gorzką, co ciemną. Kakaową. Jest spoko. Jest tutaj nadzianie jeszcze dodatkowo. To robi całkiem spoko robotę. No nie jest to przesłodzone, jest naprawdę smaczne. Mięciutki, rozpływa się, czekolada się rozlewa właściwie w palcach. To jest dobra opcja. No, takiej przegryzki po śniadaniu. Oceniam 9 na 10.